Ministerstwo Gospodarki za mojego poprzednika Waldemara Pawlaka i za mnie jest gotowe w każdej chwili domknąć ten proces. Natrafiamy na duże różnice w zrozumieniu wśród części polityków co dla wagi tego procesu, ale także, nie oszukujmy się, te spowolnienia nad pracami, wyłączeniem choćby części OZE z małego pakietu energetycznego i skoncentrowanie się, że w pierwszym kroku rozwiążemy kwestię wdrożenia do polskiego systemu prawnego rozwiązań stosownych dyrektyw europejskich, a dopiero w drugim ruchu, kiedy z Sejmu wyjdzie projekt ustawy do pana prezydenta, Ministerstwo Gospodarki ma złożyć pozostałą część pakietu energetycznego, łącznie z tym, co najważniejsze dla środowiska OZE, czyli ustawą OZową, a szczególnie wskaźnikami wsparcia i zasadami działania na kilkanaście lat do przodu, bo trzeba myśleć o perspektywie rynku.